Dobrze, to widzowie, korzystając jeszcze z sekundy przerwy, chcieliśmy wam powiedzieć, że oświadczyłem się Aleksandrze i oświadczyny zostały przyjęte.
Więc jesteśmy parą narzeczeńską.
Teraz Aleksandra to moja narzeczona, a ja jestem narzeczony. U mnie na czacie serduszko, u Oli Sadek. <laughs> Już oficjalnie, tak.
<laughs> No.
Dlatego też już trochę czasu minęło, ale chciała najpierw i Ola, i ja też jakby poinformowałem wszystkich bliskich, żeby się ktoś nie dowiedział od na przykład widzów gdzieś tam, prawda?
Tak.
No. I tak, o. No. Czekaj, to mogę fokus złapać, bo tak wygląda pierścionek. Nie wiem, czy to ma to znaczenie.
O, Kicia przyszła. Tylko jest troszkę za duży.
Trzeba będzie go troszkę zwęzić, bo nie znałem niestety rozmiaru Oli palcy.
No.
Okej, już możesz. No. O, jeszcze kotek, cała rodzinka.
No jejku. No, także.
Nie, dziecka w drodze jeszcze nie ma, ale też wam powiemy. Znaczy, <laughs> jak już będzie na przykład, tak? Masz już streama? Masz, no przecież.
Mam. O, teraz cała rodzinka.